Witaj, drogi poszukiwaczu prawdy. Świat duchowy nie jest oddzielony od naszego materialnego bytu. Jest z nami stale, przenikając każdą warstwę naszej egzystencji. Jako strażnicy własnej energii musimy zrozumieć, że nasze myśli i emocje tworzą wibracje, które przyciągają podobne energie z przestrzeni duchowej. Stefan był jednym z najwybitniejszych polskich jasnowidzów, który potrafił dostrzec to, co niewidoczne dla zwykłego oka. Jego nauki pokazują nam, że obsesyjne duchy nie są złymi bytami w tradycyjnym rozumieniu, są raczej energiami poszukującymi rezonansu, przyciąganymi przez nasze własne wzorce. Pierwszym z tych wzorców jest chmura negatywnych myśli, która gromadzi się wokół naszej głowy. Gdy pogrążamy się w ciągłym narzekaniu, gdy wpadamy w pułapkę wiecznego poczucia bycia ofiarą, tworzymy gęstą, ciemną energię, która staje się jak latarnia morska dla bytów o podobnej częstotliwości. Każda skarga, każda myśl pełna goryczy jest jak zaproszenie wysłane w eter, mawiają starożytni mistrzowie. Obserwuj swój umysł przez jeden dzień. Ile razy przyłapujesz się na automatycznym narzekaniu? Ile razy powtarzasz sobie: zawsze mam pecha, nic mi się nie udaje, życie jest niesprawiedliwe? Te pozornie niewinne wzorce myślowe tworzą energetyczne bruzdy w naszej aurze, miejsca, gdzie obsesyjne energie mogą się zakorzenić. Z czasem czują się one jak w domu, karmiąc się naszym cierpieniem, wzmacniając je, tworząc błędne koło, z którego trudno się wydostać. Drugim wzorcem są wybuchy gniewu i osądu. Gdy płomienie niekontrolowanych emocji wybuchają z naszego splotu słonecznego lub czakry gardła, tworzymy potężne wyładowania energetyczne, które rozrywają naszą naturalną ochronę. W tych momentach jesteśmy najbardziej podatni na przyciąganie bytów, które karmią się chaosem i konfliktem. Zastanów się, czy znasz kogoś, kto po ataku wściekłości wydaje się być inną osobą. Jakby coś przejęło kontrolę, popchnęło go dalej niż sam by chciał. To nie jest tylko metafora, to energetyczna rzeczywistość, której musimy być świadomi. Trzecim wzorcem są nadużycia fizyczne i uzależnienia. Alkohol, narkotyki, kompulsywny seks czy objadanie się nie są jedynie fizycznymi lub psychologicznymi problemami. To również duchowe bramy. Każda butelka, każdy papieros, każda kompulsywna czynność może stać się energetycznym portalem, z którego wyrastają macki przyciągające byty, które rezonują z tą specyficzną częstotliwością. Gdy wprowadzamy te substancje lub zachowania do naszego systemu, tymczasowo zmieniamy naszą wibrację, często obniżając ją do poziomu, który przyciąga energie poszukujące podobnego doświadczenia. Wielu uzależnionych opisuje swoje nałogi jako demony. To nie jest przypadek. Na głębszym poziomie te obsesyjne energie rzeczywiście mogą wpływać na nasze pragnienia i zachowania. Czwartym wzorcem jest obserwowanie lub konsumowanie treści o niskiej wibracji.
Nasze oczy są bramami duszy, a to, co przez nie wpuszczamy, kształtuje naszą wewnętrzną przestrzeń. Pornografia, przemoc, plotki. Wszystko to tworzy w nas energetyczne odciski, które mogą przyciągać byty rezonujące z tymi częstotliwościami. Zauważ, jak po obejrzeniu brutalnego filmu czujesz się ciężki, jak po wysłuchaniu plotek twoja energia wydaje się zmącona. To nie jest tylko psychologiczna reakcja, to również energetyczna odpowiedź na wibracje, które dobrowolnie wpuściliśmy do naszego systemu. Wkraczamy teraz głębiej w świat subtelnych energii, gdzie nasze słowa i przywiązania stają się potężnymi narzędziami kształtującymi naszą duchową rzeczywistość. Piątym wzorcem, który tworzy więzi z duchami obsesyjnymi, są nieświadome rytuały i werbalne pakty. Każde słowo wypowiedziane w gniewie, każda przysięga złożona w afekcie, każda deklaracja typu nigdy nie będę szczęśliwy lub zawsze będę samotny staje się energetycznym kontraktem, który przyciąga byty rezonujące z tą częstotliwością. W tradycji mistycznej mówi się, że słowa mają moc tworzenia i niszczenia światów. Nie jest to poetycka przesada, lecz głęboka prawda o naturze rzeczywistości. Czy kiedykolwiek w chwili desperacji powiedziałeś: oddałbym wszystko, żeby to się skończyło, lub zrobiłbym wszystko, żeby to osiągnąć? Te pozornie niewinne deklaracje są w przestrzeni duchowej traktowane dosłownie. Tworzą energetyczne łańcuchy lub niewidzialne umowy, które mogą przyciągnąć byty gotowe pomóc w realizacji tych pragnień, ale za określoną cenę. W dawnych kulturach ludzie byli świadomi tej mocy i dlatego traktowali przysięgi z najwyższą powagą. Współczesny człowiek, nieświadomy tych mechanizmów, często rzuca słowa na wiatr, nie zdając sobie sprawy, że każde z nich pozostawia energetyczny ślad, który może stać się punktem zaczepienia dla obsesyjnych energii. Szósty wzorzec to ruminacja i przywiązanie do przeszłości. Gdy utrzymujemy się w stanie ciągłego rozpamiętywania bolesnych wspomnień, gdy karmimy się żalem i urazą, tworzymy energetyczne połączenia z przeszłymi wydarzeniami. Te połączenia działają jak niewidzialne łańcuchy, które przywiązują nas do starych luster odbijających nasze cierpienie w nieskończoność. Duchy obsesyjne znajdują w tych wzorcach idealne miejsce do zakorzenienia się. Dlaczego? Ponieważ energia, którą generujemy poprzez ciągłe powracanie do przeszłości, jest dla nich pożywieniem. Im bardziej cierpimy, rozpamiętując dawne krzywdy, tym silniejszą więź tworzymy z bytami, które rezonują z tym cierpieniem. Obserwuj swoje myśli przez jeden dzień. Ile razy wracasz do tych samych bolesnych wspomnień?
Ile razy odtwarzasz w głowie te same sceny, te same konflikty, te same słowa, które zraniły? Każde takie powtórzenie jest jak zaproszenie dla bytów, które żywią się tą częstotliwością. Siódmym wzorcem jest zaprzeczanie duchowości lub własnej wewnętrznej mocy. Gdy odcinamy się od naszego duchowego rdzenia, gdy zaprzeczamy istnieniu wyższej świadomości w nas samych, tworzymy wewnętrzną pustkę, która może stać się schronieniem dla bytów poszukujących takiej pustki. Nasza aura staje się wtedy matowa lub fragmentaryczna. Naturalna duchowa ochrona, którą daje nam połączenie z naszym wyższym ja, zostaje osłabiona. W tej przestrzeni energie obsesyjne mogą swobodnie wchodzić i wychodzić, wpływając na nasze myśli, emocje i zachowania w sposób, którego często nie jesteśmy świadomi. To nie przypadek, że osoby, które aktywnie negują istnienie świata duchowego, często doświadczają najsilniejszych niewyjaśnionych lęków, niepokojów i niezidentyfikowanych ciężarów. Bez świadomości duchowej nie mają narzędzi do rozpoznania i odcięcia tych wpływów. Ósmym i ostatnim wzorcem są obciążone energetycznie otoczenie i brak ochrony energetycznej. Nasze fizyczne przestrzenie, szczególnie miejsca, w których śpimy, gromadzą energię, którą w nich generujemy. Jeśli nie oczyszczamy regularnie tych przestrzeni, mogą one stać się siedliskiem gęstych wibracji, które przyciągają obsesyjne byty. Spanie w miejscach o ciężkiej duchowej atmosferze, zaniedbywanie energetycznego czyszczenia naszych domów, pozostawianie duchowych okien otwartych bez odpowiedniej ochrony, wszystko to tworzy idealne warunki dla duchowych pasożytów. W tradycyjnych kulturach na całym świecie praktyki oczyszczania przestrzeni, od palenia szałwi przez rdzennych Amerykanów po japońskie rytuały oczyszczania świątyń, nie były jedynie przesądami, lecz głębokim zrozumieniem energetycznej natury naszego otoczenia. Te 8 wzorców tworzy kompleksową mapę bram, przez które obsesyjne energie mogą wchodzić do naszego życia. Nie są one oddzielne, często współistnieją i wzmacniają się nawzajem, tworząc skomplikowaną sieć zależności energetycznych, które mogą być trudne do rozplątania. Jednak zrozumienie tych wzorców jest pierwszym krokiem do odzyskania kontroli nad własną energią i przestrzenią duchową. W następnym rozdziale przyjrzymy się praktykom i technikom, które pozwalają nam zamknąć te bramy i odciąć więzi z bytami, które mogą nas obciążać. Zanim przejdziemy do metod uwalniania się od duchowych więzi, musimy nauczyć się rozpoznawać sygnały, które wskazują na obecność bytów obsesyjnych w naszym polu energetycznym. Świadomość jest pierwszym i najważniejszym narzędziem transformacji. Jak rozpoznać, że nawiązałeś więź z duchem obsesyjnym?
Obserwuj uważnie następujące znaki. Nagłe i niewytłumaczalne zmiany nastroju, szczególnie gdy przychodzą falami, powtarzające się myśli, które wydają się obce, jakby wszczepione z zewnątrz, uczucie ciężaru lub gęstości w określonych częściach ciała, zwłaszcza w okolicach splotu słonecznego lub karku, nawracające koszmary lub wizje, poczucie bycia obserwowanym, gdy jesteś sam, oraz nagłe i intensywne impulsy do działań, które są niezgodne z twoim charakterem. Pamiętaj jednak, że te znaki same w sobie nie są dowodem na obecność bytów obsesyjnych. Mogą mieć również podłoże psychologiczne lub fizjologiczne. Klucz leży w rozpoznaniu wzorców i połączeniu ich z omówionymi wcześniej bramami energetycznymi. Teraz przejdźmy do pierwszego etapu uwalniania się od tych więzi – świadomej pracy z wzorcami myślowymi. Proces ten rozpoczyna się od głębokiej i bezwarunkowej akceptacji siebie. Duchy obsesyjne żywią się samokrytyką, wstydem i poczuciem niższości. Gdy zaczynasz akceptować wszystkie aspekty swojego istnienia, nawet te, które postrzegasz jako ciemne lub wadliwe, zmieniasz częstotliwość swojej energii na taką, która przestaje być atrakcyjna dla bytów szukających karmy. Praktyka uważności staje się tutaj nieocenionym narzędziem. Gdy uczysz się obserwować swoje myśli bez utożsamiania się z nimi, tworzysz wewnętrzną przestrzeń, która pozwala ci zobaczyć, które myśli rzeczywiście należą do ciebie, a które mogą być obcymi wpływami. Ta praktyka sama w sobie zaczyna rozpuszczać więzi z obsesyjnymi bytami. Obserwuj swoje myśli jak chmury na niebie. Nie próbuj ich zatrzymać ani zmienić. Po prostu bądź świadkiem ich przepływu, mawiali starożytni mistrzowie medytacji. Ta prosta, ale głęboka praktyka, wykonywana regularnie, zaczyna rozświetlać ciemną chmurę negatywnych myśli, która przyciąga duchy obsesyjne. Kolejnym krokiem jest transmutacja gniewu i osądu. Te potężne emocje nie są same w sobie złe. Są formą energii, którą możemy nauczyć się przekierowywać. Zamiast tłumić gniew lub pozwalać mu eksplodować, możemy nauczyć się przekształcać go w asertywność i moc sprawczą. Starożytne praktyki alchemii duchowej uczą nas, że każda emocja ma swoją wyższą oktawę. Gniew może być przekształcony w pasję i determinację, strach w ostrożność i mądrość, a smutek w głęboką empatię. Gdy uczysz się tej wewnętrznej alchemii, płomienie wybuchające z twoich czakr stają się kontrolowanym ogniem transformacji, który nie tworzy już wyłomów w twojej energetycznej tarczy. W pracy z uzależnieniami i nadużyciami fizycznymi kluczowe jest zrozumienie, że są one próbą wypełnienia wewnętrznej pustki. Duchy obsesyjne wykorzystują tę pustkę, wzmacniając pragnienie substancji lub zachowań, które obniżają naszą wibrację. Pierwszym krokiem ku uwolnieniu jest zidentyfikowanie prawdziwej potrzeby, która kryje się za uzależnieniem. Czy alkohol daje ci chwilowe poczucie odprężenia i akceptacji? Czy kompulsywne jedzenie przynosi komfort i bezpieczeństwo? Gdy rozpoznasz prawdziwą potrzebę, możesz zacząć szukać zdrowszych sposobów jej zaspokojenia. Każdy krok w kierunku świadomego zaspokajania tych potrzeb osłabia energetyczne macki, które łączą cię z bytami obsesyjnymi. W przypadku konsumpcji treści o niskiej wibracji, praktyka świadomego wyboru staje się twoją tarczą. Zanim włączysz telewizor, otworzysz stronę internetową lub wysłuchasz plotek, zadaj sobie pytanie, czy ta treść podnosi moją wibrację, czy ją obniża, czy wzbogaca moje życie, czy je zubaża. Te proste pytania, zadawane regularnie, zaczynają oczyszczać twoje energetyczne oczy i przerywać hipnotyczny trans, który czyni cię podatnym na obce wpływy. Aby uwolnić się od nieświadomych rytuałów i werbalnych paktów, potrzebujemy praktyki świadomego mówienia. Każde słowo, które wypowiadamy, jest aktem tworzenia. Gdy zaczynamy traktować naszą mowę jako świętą, gdy świadomie wybieramy słowa, które wzmacniają, a nie osłabiają, zaczynamy rozwiązywać energetyczne kontrakty, które zawarliśmy nieświadomie. Starożytna praktyka mantra shakti, mocy mantr, opiera się na zrozumieniu, że dźwięk jest pierwotną siłą twórczą. Regularne powtarzanie mantr o wysokiej wibracji, czy to sanskryckich, czy po prostu afirmacji w twoim własnym języku, zaczyna rozpuszczać łańcuchy energetyczne utworzone przez nieprzemyślane słowa i przysięgi. Wyzwolenie z przywiązania do przeszłości wymaga głębokiego przebaczenia, nie dla innych, ale dla ciebie samego. Przebaczenie nie oznacza akceptacji krzywdy ani pozostawania w toksycznych relacjach. Oznacza uwolnienie energetycznego ładunku, który wiąże cię z przeszłymi wydarzeniami i sprawia, że pozostajesz dostępny dla bytów żywiących się tym cierpieniem. Rytuał przebaczenia może być prosty. Wyobraź sobie bolesne wydarzenie z przeszłości. Poczuj w pełni emocje, które się z nim wiążą, a następnie powiedz, na głos lub w myślach, uwalniam cię, uwalniam siebie, przebaczam, idę dalej. Powtarzaj ten rytuał tak często, jak to konieczne, aż poczujesz, że energetyczne łańcuchy zaczynają się rozluźniać. W naszej podróży ku wyzwoleniu od duchów obsesyjnych docieramy do punktu, w którym musimy odzyskać naszą wrodzoną duchową moc i ustanowić trwałą ochronę energetyczną. Te dwa elementy stanowią fundament, na którym zbudujemy nasze nowe, świadome życie duchowe. Zaprzeczanie własnej duchowości lub wewnętrznej mocy tworzy próżnię, którą obce byty chętnie wypełniają. Odzyskanie tej mocy rozpoczyna się od prostego, ale głębokiego rozpoznania.
Jesteś istotą duchową doświadczającą ludzkiej egzystencji, nie ludzkim ciałem z duchowym dodatkiem. Ta zmiana perspektywy jest rewolucyjna, przekształca sposób, w jaki postrzegasz siebie i swoją relację ze światem. Praktyka reconnection, ponownego połączenia z Twoim wyższym ja, jest kluczowym krokiem w tym procesie. Zacznij od codziennej medytacji, w której wizualizujesz światło spływające z wyższych wymiarów, przenikające Twoją aurę i wypełniające każdą komórkę Twojego ciała. To światło nie jest czymś zewnętrznym. To przypomnienie Twojej prawdziwej natury, Twojej esencji, która zawsze była czysta i nienaruszona. Gdy praktykujesz tę medytację regularnie, fragmenty Twojej aury zaczynają się zrastać, a jej matowość ustępuje miejsca jasnemu, wibrującemu światłu. Byty obsesyjne nie mogą zakorzenić się w takiej aurze. Jej częstotliwość jest dla nich nie do zniesienia, podobnie jak silne światło jest nie do zniesienia dla istot przyzwyczajonych do ciemności. Pamiętaj jednak, że duchowość nie jest ucieczką od rzeczywistości. Jest głębszym w nią wejściem. Prawdziwa duchowa praktyka nie odrywa cię od codziennego życia, ale sprawia, że przeżywasz je pełniej, z większą świadomością i intencjonalnością. Jest to istotne, ponieważ duchy obsesyjne często wykorzystują fałszywe formy duchowości, te, które promują oderwanie od ciała, negację emocji lub obsesyjne dążenie do wyższych stanów, jako subtelne bramy do twojego systemu energetycznego. Kolejnym krokiem jest oczyszczenie i ochrona twojej przestrzeni fizycznej. Twój dom, a szczególnie miejsce, w którym śpisz, powinno być sanktuarium wolnym od ciężkich energii. Zacznij od gruntownego, fizycznego sprzątania. Nieporządek w przestrzeni materialnej często odzwierciedla i wzmacnia energetyczny chaos. Następnie przejdź do energetycznego oczyszczania. Możesz użyć dymu szałwi, palo santo lub jałowca, okadzając każdy kąt Twojego domu, ze szczególnym uwzględnieniem narożników, gdzie energia ma tendencję do stagnacji. Podczas tego rytuału utrzymuj jasną intencję. Oczyszczam tę przestrzeń ze wszystkich energii, które nie służą najwyższemu dobru. Tylko światło i miłość mogą tu przebywać. Po oczyszczeniu przestrzeni czas na jej ochronę. Tradycyjne metody obejmują umieszczanie kryształów ochronnych, takich jak czarny turmalin lub hematyt, w narożnikach domu, rysowanie symboli ochronnych na progach i oknach, można użyć wody święconej lub olejków eterycznych, oraz wizualizację kopuły światła otaczającej cały dom. Pamiętaj jednak, że najsilniejsza ochrona nie pochodzi z zewnętrznych narzędzi, ale z twojej własnej intencji i świadomości. Codziennie rano i wieczorem poświęć chwilę, aby odnowić energetyczną tarczę wokół swojego domu, potwierdzając, że jest to przestrzeń światła, do której ciemne energie nie mają wstępu. Teraz, gdy nauczyłeś się rozpoznawać znaki obecności duchów obsesyjnych, gdy zacząłeś zamykać bramy, przez które wchodzą do twojego życia, Gdy odzyskałeś swoją duchową moc i oczyściłeś swoją przestrzeń, czas na ostatni, ale najważniejszy krok – utrzymanie stanu świadomości, który naturalnie odpycha obsesyjne byty. Stan ten charakteryzuje się wysoką wibracją miłości, współczucia i wdzięczności. Nie jest to abstrakcyjny ideał, ale praktyczny stan energetyczny, który możesz kultywować poprzez codzienne praktyki. Zacznij każdy dzień od świadomego generowania uczucia wdzięczności za kolejny dzień życia, za Twoje ciało, za możliwości, które przed Tobą stoją. Ta prosta praktyka dramatycznie podnosi Twoją wibrację. Praktykuj świadome wysyłanie miłości i współczucia do wszystkich istot, nie tylko tych, które kochasz, ale również tych, które Cię zraniły lub z którymi masz trudne relacje. Ta praktyka nie jest oznaką słabości, ale manifestacją Twojej duchowej mocy. Pamiętaj, że byty obsesyjne żywią się konfliktami, urazą i podziałami. Gdy świadomie wybierasz miłość zamiast strachu, pojednanie zamiast konfliktu, współczucie zamiast osądu, tworzysz energetyczne pole, w którym te byty nie mogą przetrwać. Ważne jest również, abyś zrozumiał, że uwolnienie od duchów obsesyjnych nie jest jednorazowym wydarzeniem, ale ciągłym procesem. Będą momenty, gdy stare wzorce powrócą, gdy bramy znów się uchylą. Nie traktuj tego jako porażki, ale jako część twojej duchowej podróży, okazję do pogłębienia praktyki i wzmocnienia swojej świadomości. W tradycji buddyjskiej mówi się, że oświecenie nie jest odległym stanem, który osiągamy po latach wyrzeczeń, ale naszą prawdziwą naturą, którą odkrywamy, gdy usuwamy zasłony iluzji. Podobnie, wolność od duchów obsesyjnych nie jest czymś, co musisz zdobyć. To twój naturalny stan, który odzyskujesz, gdy usuwasz energetyczne blokady i wzorce, które te byty przyciągają. Na zakończenie naszej podróży chcę Ci przypomnieć, że nie jesteś sam w tej pracy. Istnieje wiele istot światła, zarówno po drugiej stronie zasłony, jak i tu, na planie fizycznym, które są gotowe Ci pomóc. Nie wahaj się prosić o pomoc, czy to poprzez modlitwę, medytację, czy konsultację z doświadczonym przewodnikiem duchowym. Pamiętaj słowa starożytnej mądrości. Światło świeci w ciemności, a ciemność go nie ogarnęła. Twoja prawdziwa natura jest jak to światło, niezależnie od tego, jak gęste są cienie duchów obsesyjnych, nie mogą one zagasić twojego wewnętrznego blasku. Mogą go jedynie tymczasowo przysłonić, ale gdy świadomie wybierasz życie w zgodzie ze swoją wyższą jaźnią, ich wpływ naturalnie się rozpuszcza. Niech twoja podróż ku duchowej wolności będzie pełna odkryć, transformacji i radości. Niech każdy krok prowadzi cię bliżej twojej prawdziwej natury, istoty światła, miłości i nieograniczonego potencjału.
Niech wszystkie więzi, które cię ograniczają, zostaną przecięte, a wszystkie bramy, które przyciągają ciemność, zamknięte na zawsze. Drogi poszukiwaczu duchowej prawdy, jeśli te nauki poruszyły twoje serce i obudziły pragnienie głębszej transformacji, zapraszam cię do pozostania częścią naszej wspólnoty światła. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej duchowych wskazówek, które pomogą ci wyzwolić się z niewidzialnych więzów i odnaleźć swoją prawdziwą moc. Podziel się w komentarzach swoimi doświadczeniami, które z tych 8 wzorców rozpoznajesz w swoim życiu? Jakie metody ochrony energetycznej działają dla ciebie najlepiej? Twoje słowa mogą stać się latarnią dla kogoś, kto znajduje się w ciemności. Pamiętaj, że w dzieleniu się mądrością leży jej pomnażanie. Dołącz do nas na tej ścieżce ku duchowemu przebudzeniu. Razem jesteśmy silniejsi.